Ała! Ała, moja głowa! Co się stało? Halo?
Gdzie my jesteśmy?
No na statku miałaś prowadzić zresztą.
Tak, no tak, ale przecież była przy sterze.
No, najwidoczniej ster jest gdzieś tam.
Jejku, co ja zrobiłam?
Jak prowadziłaś ten statek? Powiedz mi, proszę cię, jak to się stało, że wylądowaliśmy w górze lodowej?
Ja nie mam prawa jazdy na statek.
Jak to nie masz prawa jazdy na statek? I ja się dowiaduję o tym dopiero teraz, jak jesteśmy w górze lodowej?
No byłaś tak podekscytowana tą wyprawą, no musiałam skłamać.
Matko jedyna. I po co my się wybierałyśmy na tą wyprawę od tego gościa w kapturze, który nam powiedział o tym dziwnym skarbie?
No, jesteśmy już tak blisko, no nie sądziłam, że uderzymy w górę.
Nie. Nie. Ale gość na Malcie nie mógłby nas okłamać. Musiał nam powiedzieć prawdę o tym skarbie, że on jest i że musimy go odnaleźć.
Na pewno, no po prostu popełniłam głupi błąd i wjechałam. Musimy płynąć dalej. Musimy zdobyć ten skarb.
Ale czym? Przecież nasza łajba się nie nadaje do płynięcia dalej. Jest cała rozwalona. Kadłub nie istnieje.
Zrobimy tratwę. Zrobimy tratwę i popłyniemy tratwą. Tam, gdzie mężczyzna z Malty kazał nam się kierować.
No dobra. Chodźmy pod pokład. Zbierzmy zapasy i wyruszajmy. Bez łajby będzie nam bardzo ciężko.
Damy sobie radę z tratwą.
Myślę, że to już wszystko, że mamy wszystkie zapasy.
Myślę, że tak.
Jedzenie, narzędzia, zbroja. Ubierz sobie zbroję swoją.
Ach, no tak, racja. Na morzu troszkę zimno.
Tak, będzie nam bardzo potrzebna.
Oby nie.
Dobra.
Dobra, przejdźmy przez tę górę.
Chyba w tamtą stronę. Ojejku, nasz cały statek.
Tak, dokładnie tutaj, gdzie płynęłam, no.
Wzięłam na niego kredyt. I nie był on ubezpieczony.
Oj. Oj, oj, oj. Podzielę się z pieniędzmi. Ej, ale zaczekaj. Nie zostawiaj mnie, proszę. Ja wiem, że nie popełniłam
W
dobrego wyboru, kłamiąc, ale...
którą stronę? Wpłynę w dobrą?
Tak. Musimy znaleźć ten rozbity statek, o którym mówił ten człowiek.
Widzę jakiś ląd.
Ja też.
Gdzieś tutaj powinien być statek, czyli to znaczy, że byliśmy blisko.
Tak. O, jest, tak.
Czy to on?
Tak, to on.
No.
O, byliśmy tak blisko, że też musiałam wjechać w...
Tą lodową górę. Masakra. Dobra, zabiorę ze sobą łajbę. Dobra, chodźmy. Co tu jest? Widzę jakąś beczkę. A, tylko jedzenie.
Mapa!
Jaka mapa?
Mapa, ona prowadzi do jakiegoś X-a na jakiejś wyspie.
Myślisz, że to ten skarb? Myślisz, że wreszcie to to?
To musi być on.
Dobra, musimy wyruszyć za tym X-em.
Tak jest.
Prowadź.
Dobrze.
Mam nadzieję, że to wreszcie ten skarb.
Siadamy. Oj. Płyńmy.
Jedźmy.
Dziękuję, że mi ufasz po tym, jak zbijam nasz statek.
W zasadzie to zapomniałam o tym, że rozbiłaś nam statek i nie masz prawa jazdy na łódki. Zgaduję, że na tratwy też nie masz.
<chuckles> No też, nie?
Ale przynajmniej może zauważysz teraz lodową górę wielką.
Mam nadzieję.
Jeżeli będzie ona gdzieś przed nami.
A, czekaj. O tak, to tu. Tak?
O, widzę, chyba widzę Xa.
Tak, ja też. Dokładnie tak jak na mapie.
O, wreszcie po latach tej biedy, tego wszystkiego możemy się obłowić. To jest nasza chwila.
Mam nadzieję. Oby to było coś dobrego.
Jest tu coś, jest skrzynka. Myślisz, że to ze skarbem?
Jest skrzynka. Musi być.
Klucz do skarbu? Czyli to nie jest skarb? I jakaś książeczka.
I jakiś cel.
Cel.
Przeczytaj.
Jeśli chcesz odnaleźć bogactwa nie z tej ziemi, płyń na północny zachód. Tam znajdziesz piramidę, która doprowadzi cię do skarbu. Zabierz ten klucz, przyda ci się. Stary mędrzec. Tyle.
Czyli to jeszcze nie koniec. Czy to nie był skarb? Ale jesteśmy coraz bliżej. Mamy klucz do skarbu.
Ale...
Dlaczego ten człowiek zostawił tu klucz?
Tak, dlaczego on w ogóle sam nie popłynął do tego skarbu, tylko kazał nam, jakimś przypadkowym ludziom?
Może nie chce płacić podatku od wzbogacenia.
Myślę, że ma to sens w sumie. Ale czy możemy mu na pewno zaufać?
A mamy lepszy wybór? Nasz statek się rozbił. Sam się rozbił. A jesteśmy tak daleko. Jesteśmy tak daleko prawie do celu, no, może ten człowiek ma rację. Może tam będzie skarb. Skoro zostawił ten klucz.
Dobrze. A wiesz może gdzie jest północny zachód? Bo ja właśnie mam problemy z kierunkami.
Tak, czekaj.
Może...
A, czekaj. Zobaczę na mój kompas w ekwipunku.
Dobrze, zobacz na kompas.
Gdzie? Tu, tu. Mniej więcej prosto i troszkę w prawo.
Tam? Dobrze. Wsiadaj ze mną.
Siadam.
I będę płynąć na ten północny zachód. Czy wschód?
Zachód, zachód.
Dobrze, to płynę tam. Ja również mam problemy z tym.
Ląd! Ląd, pustynia!
Wow.
Rzeczywiście, ale myślisz, że to tutaj? To jest ten północny zachód?
Myślę, że tak. Przypłyńmy tu, zobaczmy, czy coś tu jest.
Wezmę tratwę, jeżeli to nie byłby to miejsce. Piramida?
Piramida. W piramidzie zawsze są skarby.
Co tutaj robi piramida? W takiej małej pustyni? Nie wiem.
Może ktoś ją tu wybudował.
Ktoś musiał.
Dobra, wchodzimy.
Co to za X znowu? Myślisz, że to mogą być jakieś skarby?
Myślę, że tak. Ten jest inny niż reszta. Wykopmy go na końcu.
Dobra, no to zacznijmy kopać.
Może to będzie największy skarb.
Skrzynka! O, jakieś strzały, super strzał, na pewno się nam...
Trzeba...
Co?
<gasps> Coś mnie bije!
O matko!
O nie! To pułapki!
O matko, potwory! Uważaj na siebie!
Te skrzynie to pułapki.
Ale znalazłam tam strzały, może będzie tam coś jeszcze cenniejszego.
Tak. Masz swoją tarczę?
Mam swoją tarczę.
Uważaj. Ty... O, przepraszam.
O nie! Już.
Wiedźma.
Tak.
To ty kop, a ja będę się tej wiedźmy.
Tak.
Oj.
Dobra, muszę coś zjeść, bo zaraz...
Ja też. Dostałam efekt od wiedźmy.
Strzały kolejne, jakieś papiery, ale to nic ważnego. O, kolejne moby.
Oj.
Uważaj na siebie.
Mam malutko, mam malutko.
To uciekaj.
Och, wyszłam z piramidy, bo miałam pół serduszka.
Ojej, tu jest szkielet. Dobra, poradzę sobie.
Poradzisz sobie?
Użyłam tarczy przeciwko szkieletowi.
Dobrze.
Ale też ciężko jest. Uff.
Dobrze, zabijam slajmy.
Dobra, zjem coś jeszcze.
To wszystkie iksy z tych zwykłych? To wszystkie.
Tak. Nie znalazłam nic wartościowego.
Dobrze, ja też zjem. Ja też nie, sobie strzały, pajęczyny i kości.
Ja też. Sprawdźmy może tutaj. Co to jest za dziura?
Jakieś zejście?
Nie wiem, na pewno chcemy tam wchodzić. To jest jakaś piramida, nie wiadomo co w zasadzie.
Ale chyba każda piramida tak wygląda, że trzeba zejść na dół, aby zdobyć skarb, prawda?
Zgadza się. Chyba tak. Dobra. I tak nie mamy nic do stracenia. Nasz statek się rozbił. Chodź za mną.
Idę.
Spuszczaj się powoli po lianach, to nie spadniemy. Chociaż i tak na dole jest chyba woda.
Racja.
Tak, widzę wodę.
Och, jak miło.
Co to jest?
Ojejku. To wygląda strasznie.
Co to za szkielet?
Czy to czyjś czy ktoś tu umarł?
Ojejku, a co jak nasze szkielety też tak będą tutaj leżeć? Dobra, biorę miecz.
Och nie. Nie, nie, nie możemy się poddać. Musimy...
Weź miecz i bądź gotowa na to, co nas czeka. O! A!
Uważaj!
Zostałam strzałami!
To pułapka.
Ostrożnie!
To jest linka. Oj!
O!
Ojejku.
Udało się przejść. Teraz ostrożnie. Są tam jakieś dziwne korytarze, a tu jest skrzynka.
Tu. A tu skrzyneczka. Co?
Idziemy po nią?
Skrzyneczka. Tak jest.
Dobra, tylko ostrożnie.
Może tu będzie jakiś skarb.
Ostrożnie, ta droga jest dziurawa. O, dobra.
To ja może zaczekam. Ja boję się, że wpadnę.
Dobra.
Powiedz mi, co tam jest.
Otworzę skrzyneczkę. Czaszki? Kości? Nie, nie ma tu nic wartościowego.
Co jest? Dlaczego w żadnej skrzynce nie ma nic ważnego?
Tak.
Gdzie jest skarb?
Dobra, to co? Chyba musimy iść w tą drugą stronę. Spawnery?
Ojejku.
Jej, jak my to przejdziemy przez tą przestrzeń?
Parkour na drugi koniec.
Ostrożnie, uważaj na siebie.
Uważaj na siebie.
Tak. Ała, dobra, o nie, już na dole czekają potwory. Jak spadniemy? Nie wiem, czy uda nam się zawalczyć. Dobra, przeszłam. Teraz ty, ostrożnie.
Dam radę, dam radę. Dobra, uff. Ojejku, to było straszne. Jakbyśmy tam wpadły, to... Ojejku. A tu?
Tutaj chyba jest otwarte przejście. Tu chyba nie ma nic ważnego.
Chyba nie, tu tylko węgiel, jakieś żelazo, ale przyszliśmy za złotem.
Tak. Tak. Nie ma sensu kopać dalej. Tu?
Tak, a tu? Jakaś kanalizacja?
Tu nic nie ma. Ale tu nic nie ma. Przecież nie przejdziemy przez taki wąski tunel.
Mamy nasze napoje.
I co, i myślisz, że jest sens przeciskać się przez te ciasne tunele wypełnione wodą?
Pozwolą nam. Mogę się poświęcić dziś pierwsza.
Dobra, no a pójdę za tobą. Nie zostawię cię tak samej.
I wypij nasz magiczny napój i przyciskamy się przez tą dziurę.
Dobra.
Ojejku, jak tu wejść? Oj, oj, jak tu wejść?
O, no. Dobra.
Ojejku, jak tu ciasno.
Też spróbuję. O, dobra.
Ciasno. O, mam mało powietrza. Nigdy nie byłam za dobra w nurkowaniu. Nie wiem, czy dopłynę.
Ja też.
O.
Och. Dasz radę.
Czy tam jest koniec? O.
Tak, tak. Tu jest zamknięte.
Zamknięte?
Tak, są obrazy.
I co teraz? Widziałam w jednym filmie, jak gość strącał łukami ten. Strącał...
Obrazy?
Tak.
Myślisz, że tam będzie jakiś klucz, który otworzy nam jakieś przejście?
No nie wiem, skoro zaszłyśmy tak daleko. Musimy popatrzeć, co jest dalej.
No dobrze, no.
Ja nie mam żadnych nici.
Chcesz?
Dziękuję bardzo.
O, proszę. Ja mam, wzięłam z tych skrzynek, w których nie było nic przydatnego.
Ja myślałam, że nici się nam do niczego nie przydadzą, dlatego nawet ich nie brałam.
Masz strzały?
Mam, kilka strzałów zebrałam. Mam nawet sporo ich. Co?
Ja też.
Zacznę strącać te obrazy.
To dobrze.
Co? Patrz!
Ja też.
Tam są następne obrazy.
Tak, to o to chodzi.
Czemu ktoś coś ukrył za obrazami?
O to chodzi.
Myślisz, że jest coś tam cennego?
To musi być. Myślę, że to jakiś dziwny tor przeszkód.
Tor przeszkód?
Jakieś zagadki, pułapki. W końcu to świątynia w pustyni. To tak jak w filmach.
No nie wiem. Nie wiem, coś...
O!
Co to jest? Jakiś cel.
Patrz.
Trzeba w niego tylko trafić. O! Trafiłaś!
Udało się. Przejście się otworzyło.
O matko. Teraz te wszystkie obrazy.
O, tyle obrazów.
Co to jest? Jakieś znowu przejście?
Jakieś przejście.
Tu nic nie ma. To jakiś labirynt?
Tak, wygląda jak labirynt.
Tu też nic nie ma.
Uważaj tam, tam mogą być jakieś potwory.
Ojejku. Chyba znalazłam przejście. Na szczęście ten labirynt nie był duży.
Tak.
Chodź.
O, dobrze.
Dobra. Tu są szkielety?
Czy to trumny?
I w nich są szkielety. Nie, tam nic nie ma w tych trumnach. Przepraszam, otworzyłam trumnę.
O, zabiłaś jedyną mumię, która tu
Tak. Uff, dobrze, że była tylko jedna. Nie wiem, czy poradziłybyśmy sobie z większą ilością.
Mogłoby być ciężko.
To jest jakiś taki podajnik. Myślisz...
Patrz, patrz! Patrz przez drzwi.
Wow!
Skarb!
Skarb! Wreszcie widzę to złoto! Tak, to musi być tam. I to...
Masz klucz. Masz ten klucz ze skrzynki.
Tak! Tak!
Wrzuć go tam.
Wrzucę klucz, hop. Udało się!
Otwarło się!
Chodź, chodź razem ze mną.
Klucz!
Wow, to wreszcie czas. To wreszcie moment, kiedy... A! Co tu się dzieje?
Co jest? Co jest?
Otwarte?